Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy! Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś znów porozmawiamy sobie o pogodzie. Zanim to jednak nastąpi, zerknijmy sobie na piękne chmury, piękną chmurę szelfową widoczną gdzie? W województwie pomorskim. Pomorze i również województwo zachodniopomorskie ma to do siebie, że tam nawet słabe burze mogą generować fantastyczne więc wręcz chmury szelfowe. Tu jest jedna z nich bardzo ładnie wykształcona. Gratuluję zdobyczy. No ale zobaczcie, Polska północna, północno-wschodnia, Wielkopolska, tam jest praktycznie susza. Tam nadal tych opadów było bardzo mało. Ale zobaczcie, tutaj okolice Rzeszowa stoi woda. Kolejne efekty dzisiejszych punktowo silnych opadów. Tu mamy mowę o niedzieli. No, działo się tutaj dosyć dużo. Zerknijmy sobie, co będzie działo się natomiast w poniedziałek. W poniedziałek, no cóż, jeden front opuszcza nasz kraj, do nas zbliża się drugi front atmosferyczny. On się będzie nasuwał nad Polskę Zachodnią, związany on jest z niżem, który zmierza w kierunku Danii. Natomiast południowa Polska pod wpływem słabych, ale jednak wyżów znajdujących się nad Włochami i nad Alpami. Te wyże w niektórych prognozach w telewizji nie są ujęte, w sumie nie wiem dlaczego, ale one tutaj są i one będą powodowały, że tu jednak w Polsce południowej ta pogoda będzie ładniejsza. Na wschód od naszych granic niż wyż znajduje się nadal nad Morzem Czarnym oraz, oraz daleko nad północno-zachodnią Rosją. No i cóż, sprawdźmy, co tutaj w Polsce. Poranek w Polsce w wielu miejscach, szczególnie Polski południowo-zachodniej oraz centralnej, z bardzo ładną, słoneczną pogodą. Natomiast front atmosferyczny i chmury z nim związane zalegały rano nad województwem podlaskim przede wszystkim oraz na krańcach województw, wschodnich województwa lubelskiego. Natomiast za tym frontem atmosferycznym, tu widzicie takie pasmo, były mgły. Te mgły występowały w województwie mazowieckim, w województwie warmińsko-mazurskim. Na północnym zachodzie natomiast już pojawiło się zachmurzenie związane z frontem atmosferycznym, który w dzień przyniesie opady deszczu oraz burze. Lokalnie te burze mogą być intensywne. W godzinach porannych w poniedziałek jeszcze opadów nie występowało, bądź występowały w niedużych ilościach. To w kolejnych godzinach oczywiście się zmieni. Co w poprzednim dniu było? Co było w niedzielę? Na froncie atmosferycznym pojawiło się zafalowanie, o którym mówiliśmy, i pojawiły się burze. Te burze przede wszystkim występowały w okolicach Rzeszowa i na zachód od Warszawy. Tam mieliśmy do czynienia z superkomórką burzową. Poniedziałek nadal będziemy pod wpływem układu wysokiego ciśnienia znajdującego się nad Włochami, tu przede wszystkim Polska Południowa, ale od północnego zachodu będzie wchodził do nas front atmosferyczny. Temperatury w tym układzie barycznym będą całkiem przyjemne, szczególnie w Polsce południowej, w Polsce wschodniej, też w południowo-zachodniej. Tutaj będą całkiem przyjemne temperatury, chłodniej będzie na krańcach północno-wschodnich, północno-zachodnich, przepraszam, czyli tam, gdzie ten front atmosferyczny będzie się przemieszczał. W poniedziałek, tak jak wspominałem w pierwszej części dnia, w wielu miejscach ładna pogoda bez deszczu, ale po południu na województwa północno-zachodnie wkroczy strefa opadów, wkroczą też burze. Te burze na początku mogą mieć formę izolowaną, ale z czasem również mogą utworzyć mezoskalowy układ konwekcyjny, który zbyt silny nie powinien być, ale jednak może się pojawić, bądź może się pojawić wielokomórkowy układ burzowy. On wtedy wędrowałby przez województwo pomorskie w kierunku, przez województwo zachodniopomorskie w kierunku województwa pomorskiego i opuszczał nasz kraj Zatoką Gdańską. Czy tak będzie? Zobaczymy, będziemy obserwować. Natomiast możemy od razu powiedzieć, że na północnym zachodzie sytuacja w poniedziałek po południu będzie dynamiczna, na wschodzie natomiast piękna słoneczna pogoda bez opadów do wieczora. Temperatury do dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza, szczególnie w drugiej części dnia przed frontem atmosferycznym. Za frontem atmosferycznym ochłodzi się do osiemnastu bądź dwudziestu stopni Celsjusza. Wiatr w całym kraju raczej słaby, do trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę, ale tam, gdzie będą przemieszczały się komórki burzowe bądź układy liniowe, to te porywy oczywiście będą silniejsze, od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Natomiast wiatr niezwiązany z burzami najsilniejszy będzie w Sudetach, tam do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. No i właśnie, co z tymi burzami? Tutaj wyliczenia mówią o tym, że te burze mogą się pojawić szczególnie w województwie zachodniopomorskim, pomorskim, lubuskim, Wielkopolsce oraz na Kujawach. Te burze na początku mogą przybierać formę em, izolowaną, natomiast będą potem mogły łączyć się w układ burzowy bądź wielokomórkowy układ burzowy i powinny przede wszystkim wędrować z odchyleniem na północ, ale w kierunku wschodnim. Energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji lokalnie może być więcej, mogą, może ona wzrosnąć do sześciuset bądź ośmiuset dżuli na kilogram, więc to już całkiem dobre parametry do tego, żeby te burze mogły tutaj sobie potrwać i ta energia potencjalna dostępna drogą konwekcji nakłada się również na dobre warunki kinematyczne, chociażby tutaj L L S jest całkiem wysoki, dwadzieścia pięć do trzydziestu, więc całkiem, całkiem w tym obszarze byłoby ok. To będzie powodowało, że będą mogły tam się tworzyć superkomórki burzowe. Powtarzam, województwo zachodniopomorskie, pomorskie, Wielkopolska, e, województwo lubuskie oraz Kujawy, tam mogą tworzyć się superkomórki burzowe, a jak superkomórki burzowe, to również opady gradu, który będzie większy. Największe Największy potencjał na duży grad jest w województwie zachodniopomorskim i pomorskim, tam do dwóch bądź nawet trzech centymetrów, jeżeli pojawią się superkomórki burzowe. W związku z tym sieć obserwatorów burz prognozuje Średnie zagrożenie burzowe właśnie dla województw zachodnio, północno-zachodnich, przede wszystkim zachodniopomorskie, pomorskie, północ województwa kujawsko-pomorskiego, północ województwa wielkopolskiego i północ województwa lubuskiego. Właśnie z powodu tego, że tutaj te burze będą się tworzyły, mogą być dosyć intensywne i te burze mogą utworzyć układ burzowy, który będzie wędrował w kierunku wschodnim z odchyleniem na północ. Tam właśnie sytuacja może być pod tym kątem najbardziej niebezpieczna. Kolorem żółtym, czyli niewielkim zagrożeniem burzowym objęty jest zachód Polski oraz teren okalający kolor <clears throat> pomarańczowy, no i zielony, najmniejsza szansa na burzę. No cóż, ja jestem dzisiaj w pasie zielonym, no ale my tu czekamy na wtorek i na noc z wtorku na środę, no bo wtedy nadal prognozy utrzymują bardzo niebezpieczną sytuację pogodową. No i zerknijmy sobie na najnowsze wyliczenia. Zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Nadal widzimy, że ten front atmosferyczny, który już w poniedziałek układał się nad Polską północno-zachodnią, będzie falował i na tym zafalowaniu tego frontu atmosferycznego może utworzyć się niż. Ten niż jest cały czas widoczny. To spowoduje gwałtowny napływ na chwilę ciepłego powietrza z południa, a następnie wędrówkę niebezpiecznych układów burzowych. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało pod kątem temperatur. Wyż nad Rumunią, nowo tworzący się niż nad Niemcami północnymi, następnie nad Polską. No i bardzo duży gradient temperatur. Ciepłe powietrze napływające z południa i wypychane przez zdecydowanie chłodniejsze wraz z zafalowaniem atmosferycznym na froncie i samym niżem spowoduje niebezpieczną sytuację pogodową. Jeśli chodzi o temperatury wtorek, we wtorek, to tu najnowsze wyliczenia są bardzo podobne do wyliczeń z dni poprzednich, a więc tu już się niewiele zmieni. Temperatury w dzień do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza maksymalne w Polsce południowej, minimalne dziewiętnaście do dwudziestu stopni Celsjusza na wybrzeżu, tak pokazuje model Swiss. Model Icon potwierdza to, dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza na południu Polski, może paść trzydzieści, na północnym zachodzie dwadzieścia bądź dziewiętnaście stopni Celsjusza. Model E C M W F również potwierdza wyliczenia poprzednich modeli. Na południu dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza, na północnym zachodzie dwadzieścia stopni Celsjusza. No i model G F S troszeczkę niższe temperatury tutaj nam pokazuje o jeden stopień, na południu dwadzieścia osiem stopni Celsjusza, na wybrzeżu osiemnaście stopni Celsjusza. Modele numeryczne są cały czas zgodne do, co do tego, że nad Polską nastąpi w nocy z wtorku na środę cyklogeneza, więc utworzy się niż, on spotęguje bardzo niebezpieczne zjawiska i pojawią się przez to właśnie między innymi układy burzowe. Tu widzimy model Swiss i na modelu Swiss możemy zaobserwować ten tworzący się niż tysiąc dziesięć hektopaskali. Można by powiedzieć, że całkiem dużo, ale sam proces tworzenia się tego niżu będzie potęgował te niebezpieczne zjawiska burzowe. Niż przemieszczać się będzie w kierunku północno-wschodnim. Sprawdźmy tutaj model Icon H D niemiecki i widzimy tu troszkę odsunięcie się tworzenia tego niżu. On by się tworzył nad Niemcami i wszedłby już nad Polską. Zerknijmy sobie jeszcze na model Icon normalny. Podobnie Wschodnie Niemcy, tu się nam tworzy niż i ten niż prześlizguje się nad Polską zachodnią. No i jeszcze mamy model E C M W F, który pokazuje podobnie utworzenie się tego niżu gdzieś tutaj na pograniczu niemiecko-polskim i wędrówkę znów w kierunku północno-zachodnim. Więc tu znów, jak widzimy, wszystkie modele już pokazują nam utworzenie się tego niżu. Natomiast różnica jest, czy on się utworzy nad Polską, czy się utworzy nad Niemcami wschodnimi, czy troszkę niżej, czy troszkę wyżej. I to jest też istotne pod kątem prognozowania burz i tych niebezpiecznych układów, które będą nam towarzyszyły w nocy z dziewiętnastego na dwudziestego czerwca. Zerknijmy sobie na model Swiss H D i widzimy tutaj przede wszystkim wejście układów burzowych z nad Niemiec w kierunku Polski do województwa lubuskiego, wielkopolskiego, województwa dolnośląskiego. Natomiast w dzień we wtorek oczywiście burze w wielu miejscach Polski będą mogły wystąpić, ale w formie izolowanej. Model Icon pokazuje większą dynamikę, jednakże te burze bardziej skierowane by były na północ, a więc województwo lubuskie, województwo wielkopolskie najbardziej tutaj by było pod tym kątem narażone. Model Icon normalny również pokazuje przede wszystkim województwo lubuskie, województwo wielkopolskie, województwo kujawsko-pomorskie i generalnie ta strefa burzowa wędrowałaby wraz z tym niżem w kierunku Polski północno-wschodniej. No i mamy model E C M W F, który pokazuje nam znów dwa układy burzowe. Pierwszy wszedłby do Polski południowo-zachodniej, potem następny by się przemieszczał raczej bardziej w kierunku województwa lubuskiego, wielkopolskiego, następnie kujawsko-pomorskiego. Ten pierwszy by zaniknął, a drugi by leciał prawdopodobnie dosyć daleko, nawet nad województwo mazowieckie, przy czym oczywiście traciłby na sile. Zagrożeniem związanym z takimi układami burzowymi to przede wszystkim bardzo silne porywy wiatru, krótkotrwałe, ale nawalne opady deszczu. Przed tymi układami burzowymi mogą tworzyć się superkomórki burzowe, bądź te superkomórki burzowe mogą dobudowywać się od południa do tego układu, potęgując niebezpieczne zjawiska pogodowe. Widzimy tutaj przede wszystkim w województwie dolnośląskim, wielkopolskim, że parametry do tworzenia się superkomórek burzowych są całkiem dobre i one mogą tutaj nam dołączać się do tego wszystkiego utworzyć. Ogólnie kinematyka będzie bardzo dobra, S R H na bardzo wysokim poziomie, również L L S i D L S na bardzo wysokim poziomie tutaj w obrębie, w południowym sektorze, szczególnie tego niżu, czyli właśnie tam, gdzie mamy te południowo-zachodnie województwa. Do tego energia potencjalna dostępna drogą konwekcji będzie bardzo wysoka, jak na nocną porę, tysiąc do tysiąca trzystu dżuli na kilogram, a więc burze będą miały tutaj czym się pożywiać i dodatkowo grad. Na samym układzie burzowym, który będzie się wędrował, ten grad będzie możliwy. Oczywiście on tam, gdzie będą superkomórki wbudowane, on będzie się pojawiał, może być do dwóch bądź trzech centymetrów średnicy, ale tam, gdzie będziemy mieli superkomórki burzowe izolowane przed samym tym układem, bo one również mogą powstawać, Ten grad lokalnie może być do czterech nawet centymetrów średnicy. Moi drodzy, noc z dziewiętnastego na dwudziestego będzie na pewno niebezpieczna. My oczywiście również będziemy w terenie, będziemy się kierować właśnie w kierunku Polski Zachodniej. Bądźcie z nami na live'ach. Kolejny materiał dotyczący już tej sytuacji pogodowej to już będzie normalna prognoza, a my będziemy się w kolejnych odcinkach, odcinkach przyglądać również piątkowi. Moi drodzy, wszystkiego dobrego, uważajcie na siebie, pozdrawiam.